Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, pierwszy dzień Thermomixa na wakacjach. Gotujemy jajka w koszyczku, w pojemniczku, a tu grzejemy parówki. Także tak to wygląda, słuchajcie. Dzień Thermomixa na wakacjach numer 1. Tu stoi sobie miksokret nasz. To miks, jak Alan mówi. A my idziemy, słuchajcie, teraz, bo to nie jest tak, że jesteśmy przy namiocie. Musimy się kawałek przejść. Nie ma to tamto. Idziecie z nami do namiotu teraz. Idziemy ścielić, posprzątać. Tak. To nie ma, że jest korytko przy spaniu. Nie, nie. Trzeba iść. Trzeba pozmieniać. <laughs> Kawałek się przejść. Tak, a tu jest, słuchajcie, miejsce naszego obozowania. Tu jest grill. Tu leży sobie wujek. Tutaj mamy ognicho, huśtawkę i jest nasz namiot. No i słuchajcie, jest bajzel. Jest okropny bajzel. Tutaj jakieś zabawki się wysypały. Tragedia. Dobra, sprzątamy sobie. Później jedziemy gdzieś w świat. No i jak wrócimy, to będziemy robić obiad. Także widzimy się przy gotowaniu. Słuchajcie, nie mam statywu, gdzieś tam za płotem koszą trawę, więc mały hałasik. Myśmy wrzucili tu nasze leczo, słoiki, dwa opróżnione, zobaczcie. Teraz mamy kluski śląskie kupione w Lidlu i nasze kopytka szrekowe. Zobaczcie, i to wrzucamy na waromę i zaraz Wam pokażę. Dodam i wygląda to tak. Tam widzieliście leczo, tu są nasze kopytka, a tu kluski śląskie. No dobra, przykrywamy i lecimy, słuchajcie. Myślę, żeby się nam zagrzało, to z 15 minut potrzebujemy. Varoma. No i obroty 1 albo wsteczne. Zostawmy na wstecznych. No dobra, no to wrócimy za 15 minut. I zobaczcie, chciałam Wam pokazać, że urządzenie Thermomix jest w trybie offline, czyli nie jesteśmy połączeni z internetem, a Thermomix działa i nam grzeje nasz obiadek. Tralalala. Piętrowo wszystko. No i dobra, wrócimy za chwilę. Zobaczcie, my już mamy tu przygotowane ognicho, złożone gałęzie. I będziemy dzisiaj siedzieć sobie przy ognisku. Thermomix idzie spać. <laughs> My idziemy na ognisko. Także zobaczymy się za chwilę na ognisku. Słuchajcie, my sobie siedzimy nad ogniskiem i tak kończymy dzisiejszy dzień i wieczór. Także trzymajcie się i do juterka. Pa, pa!